Hejka kochani, tutaj Oliwka z kanału Cookie Mint. Witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku, czyli daily vlogu. Mamy tłusty czwartek, nie mogłam się go doczekać, jakoś tak od tygodnia sobie myślałam, że czekam na ten tłusty czwartek, żeby się najeść tych pączków. I powiem Wam, że mam tak chyba pierwszy raz od nie wiem ilu lat, bo zazwyczaj mi się w ogóle przypominało o tym tłustym czwartku, jak już był, to znaczy w ten sam dzień, a ostatnio jakoś tak sobie myślałam, że najem się tych pączusiów, już się nie mogłam doczekać. Moja mama przed chwilą wróciła z piekarni ze zdobyczami, po prostu czekałam na te pączki, dobrze, że jeszcze były. Teraz zobaczymy, jakie tutaj są, bo jeszcze nie wiem.
Mogę podpowiedzieć.
Dobra.
Jedne były z marmoladą, kolejne były z czekoladą, a jeszcze inne chyba wzięłam różane.
Jezu, z czekoladą, dobra. O, te są z czekoladą, no to wiem, od czego zaczynamy dzisiaj. W ogóle dzisiaj w końcu jest ładna pogoda i jest słoneczko, co prawda dalej jest i tak zimno, ale ostatnio były ciągle jakieś wichury, deszcze i same chmury na niebie, więc było tak niefajnie, smętnie, no a teraz myślę, że i tak będzie kontynuacja złej pogody, ale przynajmniej chociaż na jeden dzień jest w miarę git. Czas na pierwszego pączka na dziś. Postawiłam na tego z czekoladą, bo ja najbardziej lubię właśnie takie słodkie z jakimś budyniem, czekoladą, nutellą, Ferrero Rocher, takie wiecie, już porządne pączusie. Wy możecie dać znać w komentarzach, czy wolicie marmoladę, nadzienie różane, czy coś innego, właśnie tylko czekoladkę. I robimy test, uwaga. I już czuję, że jest dobry, nadzienia jeszcze nie ma, ale zaraz zobaczymy. Dalej brak. Dobra, czas na ocenę pączka, bo tutaj doszłam do środeczka. I powiem Wam, że byłam pewna, że to będzie taka czekolada w stylu Nutelli, a to jest budyń czekoladowy. I to taki dość lekki, więc myślę, że takich pączków można zjeść na pewno więcej niż jakby to była taka, wiecie, czekolada, czekolada, bo szybciej się taką można zasłodzić. Ale dałabym mu taką ocenę 6,5 na 10 albo 7, bo jest dobry, ciasto jest dobre, ale to nadzienie mogłoby być lepsze. 10 po? A, co? Ale jak to? Aha, Jezu, myślałam, ale że 10 po mamy jechać? Jak jest przecież 00 po.
Ale my tam mamy być na wpół do.
Ale jeszcze nikt nawet z domu nie wyszedł.
No to której?
A ja, aha, to ja bym pojechała tak 15, żeby na spokojnie wyjść. Dobra, okazało się, że mam za 13 minut tramwaj, tak więc muszę już powoli wychodzić z domu, a jeszcze muszę po pierwsze spakować sobie torbę i jakoś zabrać się z aparatem, bo w ręce go nie będę nosić, więc muszę jakąś torebkę wybrać, ubierać buty, kurtkę i wybiegać już w sumie powoli. Dzisiaj umówiliśmy się w ogóle z dziewczynami, że jedziemy sobie razem do jakiejś kawiarenki, no i mamy ogarnąć trochę rzeczy do szkoły, bo mamy zadane CV na podstawie przedsiębiorczości, jeszcze jakiś list motywacyjny, referat na fizykę, no i coś z tego chcieliśmy sobie razem ogarnąć, wiecie, uczenie się w kawiarni, taki vibe i w ogóle.
Ale szczerze mówiąc, sama nie wiem, ile z tego wyjdzie i na ile zrobimy cokolwiek ze szkołą. Podejrzewam, że pewnie większość czasu będzie po prostu siedzieć i jeść jakieś dobre ciacho i pić kawusie. Ale myślę, że jest to jeszcze idealne wyjście na tłusty czwartek, właśnie jakieś takie dobre ciasto albo ciastko na pewno się przyda. Jeszcze szybko przed wyjściem pokażę swój outfitik. Dzisiaj postawiłam na taką granatową bluzę, ona jest z Bershki. Do tego jeszcze spodnie takie regular fit z Pull & Bear. Wyhaczyłam chyba ostatnią sztukę na wyprzedaży i to jeszcze online i zdążyłam zamówić. I to są jedne z lepszych spodni, jakie teraz mam. Do tego jeszcze kolczyki ze Stradivariusa i takie przesłodkie serduszko. Mam nadzieję, że widać. Z Brandy. Brandy Melville, nie wiem. Jesteśmy właśnie w kawiarni, mam nadzieję, że mnie w ogóle słychać. I ja tutaj akurat mam tartę czekoladową i latę. Jula też ma latę i chmurkę. Lena samą kawusię wzięła. A tu obok mnie jeszcze Roza ma też ciacho i kawusię. Nie, herbatkę.
Sorry dziewczyny, mam pytanie. Mogę zrobić sobie z wami zdjęcie, bo mam 10 minut na to, żeby zrobić z randomowymi osobami zdjęcie.
Już wyszłyśmy z kawiarenki, teraz sobie idziemy na spacerek i powiem wam, że o dziwo, nie spodziewałam się, że rzeczywiście coś nam się uda zrobić ze szkołą, a zrobiłyśmy 1/3 w sumie tego, co miałyśmy do zrobienia i jeszcze się okazało, że tam przełożyli sprawdzian, taki najcięższy chyba, więc po prostu pięknie.
High life.
Możecie dać łapki w górę. Jak na razie dzisiaj mamy po prostu dzień jedzenia, bo teraz poszliśmy sobie jeszcze do forum i mam pad thaia. Lena tutaj wzięła makaron, też ma pad thaia, nie wiem, czy było widać. Ale potem jeszcze pójdziemy się przejść po sklepach, zobaczyć, czy będzie może coś fajnego. Ja już wróciłam do domu, czuję, że mam w ogóle taki cały zmazany makijaż od maseczki i ciągłego zakładania i ściągania. Ale jest już teraz 21:40, ja się zaraz będę ogarniać, ten makijaż zmywać, więc nie ma sensu w ogóle go poprawiać. Zresztą to jest logiczne, że od maseczki wszystko się ściera i ogólnie po całym tym makijaż wygląda inaczej. Ale chciałam wam powiedzieć, bo ten makijaż to nie jest jakaś ważna sprawa.
Że dzisiaj jest 24 lutego, czyli teoretycznie tłusty czwartek, ale jak ja zdaję sobie sprawę z tego, że ludzie w kraju obok boją się teraz o swoje życie, nie wiedzą tak naprawdę, co ich dokładnie czeka, niektórzy mimo tego, że chcą, to nie mają z tego kraju uciec. Widzę mnóstwo TikToków właśnie osób, które opisują, co się u nich dzieje, albo ich znajomych i rodziny. Nie wiedzą, co się stanie, czy im się uda wyjechać, czy nie. To nie mogę sobie wyobrazić niepokoju, strachu i w ogóle cierpienia osób, które są teraz doświadczone przez to, co się dzieje na Ukrainie. Ja na przykład nie spodziewałam się, że z tego coś może takiego wyniknąć, bo zdaję sobie sprawę z tego, że sytuacja tam już od chyba 2014 była bardzo nieciekawa i działy się różne nieciekawe rzeczy, ale jednak to, jaka teraz jest eskalacja tej całej sytuacji, tak to mogę nazwać, no to straszne. I jak ja sobie myślę, że na przykład ja dzisiaj mogę sobie normalnie zjeść ponczusia na tłusty czwartek, spotkać się ze znajomymi i po prostu żyć tak, jak żyję do tej pory i żyłam do tej pory, a inni boją się o swoje życie, to ja widziałam mnóstwo TikToków, filmików, wiadomości, jak tego słucham, to mam dosłownie ciary i czasami łzy w oczach, jak to widzę, co się u ludzi dzieje i co oni przeżywają. Więc nie wiem, ale niech to się jak najszybciej zakończy, bo no dramat. Straszne. Hejka kochani, witam się z wami drugi raz, ponieważ mamy już nowy dzień. Ja niedługo wychodzę z domu, bo idę dzisiaj się spotkać z Julą, tak to w ogóle spontanicznie wyszło. Muszę szybko pojechać do galerii. No a potem planujemy odwiedzić jeszcze Bilisa u nas w Gdańsku w Forum. Ja jestem już teraz głodna, ale stwierdziłam, że nie będę nic jeść przed samym wyjściem, bo no, zjem sobie obiad tam. Dlatego już się nie mogę doczekać, aż będę na miejscu. Jesteśmy już na miejscu, powiem wam, że nie wiem, jak to się stało, że dosłownie zapomniałam, że mam z sobą aparat, że nagrywam tego vloga. Teraz już sobie jemy tutaj deserki, nie wiem, czy widać, ale może wam tutaj powstawiam coś ze stories, bo dzisiaj porobiłam fotki. Teraz na deser sobie wzięłyśmy milkshake'i. Ja mam hałwa, a Jula ma słony karmel.
Słony karmel.
Jeszcze ja sobie wzięłam brownie, Jula ma pieczonego Marsa. Nie wiem, czy było widać, ale oby tak. I powiem wam, że jedzonko jest przepyszne, ale jestem już powoli taka pełna, ale na deserek zawsze jest miejsce. Dajcie znać komentarz, czy wy też tak macie. Jesteśmy już w H&M-ie i teraz idę zobaczyć, czy mój wymarzony... O, dobra. Czy mój wymarzony top, upragniony, tutaj jest, ale go nie ma. O, są. Nie. Oni zmienili rozkład, nie ma ich tu. Super, bo zmienili ogólnie dosłownie w ciągu jednego dnia rozkład całego H&M-u. Go nie ma. Wyszłyśmy już z H&M-u, Jula nam sprawdza tramwaj i powiem wam, że spędziłyśmy chyba w przymierzalni godzinę, a w końcu i tak nic fajnego się nie udało znaleźć, a ten top, na który tak bardzo liczyłam, okazało się, że go nie ma.
Już <laughs> wysiadłyśmy z tramwaju. Mamy pożywienie i piciu, więc teraz lecimy do Julii.